Centrum Chirurgii Tarczycy powstało w 2025 roku. Na początku roku utworzyliśmy je, ale tak naprawdę zbudowaliśmy jego strukturę, ponieważ już od 10 lat eksperci z zakresu chirurgii tarczycy wykonywali tutaj zabiegi. Najpierw zaczęliśmy od działalności komercyjnej, ale później zaczęliśmy też realizować świadczenia w ramach Narodowego Funduszu Zdrowia. Stwierdziliśmy, że mieliśmy tak duży odzew od pacjentów, że to, co robimy, jest na wysokim poziomie, że postaraliśmy się, żeby robić to w szerszym zakresie i żeby utworzyć ośrodek zajmujący się, specjalizujący się w leczeniu schorzeń tarczycy i przytarczyc. I tak powstało Centrum Chirurgii Tarczycy na bazie naszych poprzednich doświadczeń prawie dziesięcioletnich pracy w Euromedikerze w szpitalu we Wrocławiu. Zajmujemy się leczeniem wola wieloguzkowego, wola wieloguzkowego nadczynnego, chorobą Gravesa-Basedowa, a także mamy pacjentów z rakiem tarczycy. Jeżeli chodzi o przytarczycę, zajmujemy się leczeniem pierwotnej nadczynności przytarczyc oraz wtórnej nadczynności przytarczyc. Oczywiście zajmujemy się leczeniem chirurgicznym tych schorzeń. U nas pracują głównie eksperci, chirurdzy z wieloletnim doświadczeniem, wykonujący ponad 200-300 operacji tarczycy lub przytarczyc rocznie. Wielu z tych ekspertów posiada dwie specjalizacje. Są to chirurdzy ogólni, którzy łączą wiedzę zarówno z chirurgii ogólnej, jak i z chirurgią onkologiczną. Mamy ekspertów z zakresu endokrynologii, laryngologii. Drugą taką cechą jest dostępność. Ta dostępność jest dla pacjentów, ponieważ pacjenci mają możliwość leczenia u nas się zarówno w ramach Narodowego Funduszu Zdrowia, mamy możliwość realizacji pakietu onkologicznego, tak zwanej karty DILO, a także stworzyliśmy dostępność dla pacjentów również komercyjnych. Nowoczesne technologie w chirurgii tarczycy i przytarczyc są bardzo ważne. Tutaj przede wszystkim trzeba powiedzieć o neuromonitoringu, czyli o monitorowaniu nerwów krtaniowych wstecznych. Jest już on standardem w naszym Centrum Chirurgii Tarczycy i Przytarczyc. Będąc członkiem Polskiej Grupy Badawczej do spraw neuromonitoringu, wydaje mi się, że sukcesem całej tej grupy, jak i moim, jest to, że w 2011 roku podjęliśmy działania polegające na wprowadzeniu neuromonitoringu do chirurgii tarczycy w Polsce. W 2011 roku mniej niż 1% operacji tarczycy był wykonywanych z monitorowaniem nerwów krtaniowych wstecznych. W tej chwili jest to prawie 60% operacji. Mamy już 280 ośrodków, który ten neuromonitoring używa. I jest to w pewien sposób mój sukces, ponieważ to jest 15 lat pracy, wielu wykładów, jeżdżenia po różnych ośrodkach, mniejszych i większych w Polsce, gdzie miałam możliwość naprawdę szkolenia, uczenia tych chirurgów i to jest ogromna satysfakcja. Jest to niewątpliwie kamień milowy w chirurgii tarczycy, ponieważ zastosowanie neuromonitoringu praktycznie wyeliminowało obustronne uszkodzenie fałdów głosowych, zminimalizowało uszkodzenie jednostronne i my dzisiaj możemy naszym pacjentom niemalże zagwarantować to, że jakość głosu pacjenta będzie praktycznie porównywalna z jakością głosu przed operacją tarczycy.
Drugą taką technologią, jaka wchodzi, i to w tej chwili obserwujemy właśnie, jest wdrażanie aparatury do identyfikacji przytarczyc. Mamy nadzieję, że w kolejnych latach również ta technologia stanie się bardzo powszechna. Każda dziedzina zabiegowa to jest, można powiedzieć, gra zespołowa. My musimy grać do jednej bramki. Ja bardzo często mówię moim studentom, rezydentom, że możemy otoczyć się najlepszym sprzętem, ale jeżeli nie będziemy mieli dobrego zespołu, nie dojdziemy do niczego. Lider musi mieć umiejętność budowania przede wszystkim zespołu, czyli dobrania takiego zespołu ludzi, którzy na pewno są ekspertami w tym, co robią, ale też umieją ze sobą współpracować. Chirurg musi umieć dobrze operować, musi mieć doświadczenie, musi mieć pewne sprawności i to jest na pewno podstawa. Ale dzisiaj, będąc na tym etapie swojej pracy zawodowej, myślę, że kluczową rolą w byciu dobrym lekarzem to jest umiejętność przede wszystkim nawiązania, zbudowania relacji z pacjentem, ale też umiejętność rozmowy. Proszę pamiętać, że my często mamy pacjentów młodych, dorosłych, którzy przychodzą do nas z rakiem tarczycy. Mamy pacjentów, którzy pierwszy raz są w szpitalu, są pierwszy raz operowani. Mamy pacjentów, z którymi rozmawiamy o bardzo trudnych rzeczach. I my musimy tak umiejętnie z tym pacjentem rozmawiać, żeby on nam zaufał. Ale musimy tak rozmawiać, żeby ten pacjent był przekonany, że jesteśmy razem z nim, że możemy ten etap przejść i że się rozumiemy. Centrum Chirurgii Tarczycy jest niewątpliwie ośrodkiem skierowanym do pacjenta, żeby on się tutaj dobrze czuł. Jest takim ośrodkiem, w którym wszystkie moje doświadczenia, zarówno na różnych kursach, stażach, wyjazdach w Polsce i za granicą, które podpatrywałam, mogłam przenieść do tego ośrodka.